Punkty widzenia.
Jest takie powiedzenie, cofnąć można wszystko, tylko nie czas. Pół żartem, pół serio można z autorem tego powiedzenia dyskutować, bo choć czasu cofnąć nie umiemy, to dwa razy do roku mamy możliwość cofnąć lub przesunąć do przodu wskazówki zegarów i przedłużyć lub skrócić tą naszą umowną dobę. Już kolejnej nocy, z soboty na niedzielę znów będziemy przestawiać zegarki i zmieniać czas na zimowy. Jak już wielokrotnie padało tutaj na, nasza, na naszej antenie w ostatnich dniach, od jakiegoś czasu mówi się, że Parlament Europejski może zdecydować o rezygnacji z tych zmian, ale na razie żadnych regulacji nie wprowadzono, dlatego możemy dziś w punktach widzenia rozmawiać o wszelkich pozytywach, jak godzina spania dłużej, oraz negatywach zmiany czasu, jak to, że musimy szybko przestawić się na funkcjonowanie w trochę inny sposób. Dzień dobry Państwu, przed mikrofonem Dariusz Kuc, za konsoletą Marek Stefaniec. Witam i zapraszam do wspólnej dyskusji. Przypominam numer telefonu dla słuchaczy czterdzieści jeden dwieście dwadzieścia dwadzieścia. Czeka na Państwa Marcin Marszałek, a moimi Państwa gośćmi w naszym programie, w naszym studio są dzisiaj pani Olga Piwowar, dietetyk.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pan Dariusz Saletra, dyrektor regionu Kielce Centrum Medycznego P Z U Zdrowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, a za dwa dni już by było dobry wieczór.
Oraz telefonicznie pan doktor Albin Czubla, zastępca dyrektora Zakładu Czasu i Długości w Głównym Urzędzie Miar. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I do pana doktora kieruję moje pierwsze pytanie. Jaki był i jaki jest nadal cel zmiany czasu i czy dziś ta zmiana czasu jest rzeczywiście potrzebna?
Zmiany czasu pozwalają nam lepiej dopasować naszą aktywność do naturalnego światła. I właściwie, jeżeli wyjdziemy z takiego punktu widzenia, że my, powiedzmy, funkcjonujemy tak naprawdę w swoim społeczeństwie jednak w ciągu dnia głównie, albo przynajmniej chcemy, żeby to było w ciągu dnia, więc dopasowaliśmy i historycznie, i kulturowo godziny rozpoczęcia pracy szkół, godziny pracy nocnej, pracy dziennej do naturalnego światła. I zmiany czasu pozwalają nam, żeby w okresie od wiosny do jesieni, kiedy naturalne światło słońca już jest od bardzo wczesnych godzin rannych, że wtedy możemy o jedną godzinę wcześniej przesunąć zegarki i wówczas przez to wstajemy, kiedy już jest jasno, a po południu mamy dłuższe, dłuższy okres naturalnego światła. Natomiast w okresie zimowym pozostawienie czasu, zim-, czasu letniego by spowodowało, że byłyby ciemne poranki. W związku z czym obecnie zmiany czasu są potrzebne po to, żeby wracać do zwykłego okresu w okresie zimowym. Natomiast ten zwykły okres to jest okres obowiązywania naturalnego czasu, do którego dopasowaliśmy nasze harmonogramy pracy i życia. Co jeszcze warto zaznaczyć, że dla Europy Środkowej to która prawie że w większości ma przyjęto jedną wspólną, wspólną strefę czasową, różnice pomiędzy godziną wschodu słońca na przykład na wschodzie Polski, a na zachodzie Hiszpanii czy ewentualnie Francji, one sięgają około półtorej godziny. Czyli jak, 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 jaki by nie był czas, czy ewentualnie czy byłyby zmiany czasu, czy nie, to i tak geograficznie u nas słońce będzie wschodziło tą godzinę, półtorej godziny wcześniej niż wschodzi na zachodzie Europy. Natomiast te wszystkie działania były na początku podyktowane oszczędnościami energii. Natomiast się okazało, że dzięki zmianom czasu wcześniej można było wykorzystywać troszeczkę mniej, zużywać paliwa na dodatkowe na oświetlenie. Natomiast okazało się w międzyczasie, że jednak konsekwencje zmiany czasu są wszechstronne. I to, co przykład mnie najbardziej zaskoczyło, to to, że w basenie Morza Śródziemnego, czyli Włosi, Grecy, oni też chcą zmian czasu, albo przynajmniej lubią czas letni, dlatego że pozwala im zacząć pracę, kiedy jest troszkę chłodniej i po prostu w ten sposób lepiej wykorzystać no, naturalne warunki klimatyczne, dlatego że na południu Europy różnice pomiędzy długością dnia od wschodu do zachodu słońca w okresie letnim i zimowym są zdecydowanie krótsze. Także
I o tych, kons- mhm. o tych konsekwencjach jeszcze za chwilkę porozmawiamy. Wiele środowisk zwraca uwagę, że sama zmiana czasu jest w pewnym sensie szokiem dla naszego zegara biologicznego, naszego serca, naszego układu nerwowego. I tutaj pytanie do pana dyrektora Saletry. Czy pan jako lekarz może potwierdzić tą relację między zmianą czasu i naszym zdrowiem?
Tak, ewidentnie takie korelacje są. Zmiana czasu wpływa na, na sen i na samopoczucie. Powoduje zaburzenia snu, ale także może powodować zmęczenie, brak energii i problemy z koncentracją. Także, że z punktu widzenia no, działania na organizm jest jednoznacznie negatywny taki, taki wpływ. Oczywiście to zależy od zmienności biologicznej. Są osoby, które, dla których wstawanie o różnych porach nie jest takie, takie trudne. To jest związane, no, są też tak zwane skowronki i, i sowy, tak, to, to też zależy, chociaż te osoby wpasowywują się w godziny i oni sobie ustala, ustalają sami tą, ten, ten sposób funkcjonowania. No dodatkowo jest korelacja na przykład między ilością zawałów serca a z nawet udarami mózgu, ponieważ w okresie po zmianie czasu tych, tych schorzeń jest statystycznie więcej, także dochodzi do większej ilości wypadków, na przykład wypadków w pracy, czy nawet wypadków drogowych.
A czy to prawda, że, że To, że zmieniamy czas, może wywoływać również jakiś, jakiś większy stres wewnętrzny, zwiększone wydzielanie hormonów takich jak kortyzol, adrenalina.
Tak, to jest po prostu to jest rodzaj stresu, który, który, który wpływa na organizm. Osoby, które mają bardzo ustabilizowany sposób życia, oddział, ten sposób, zmiana takiego trybu życia po prostu powoduje no po prostu stres dla nich i to się wiąże z, z wszystkimi pochodnymi tego.
A jest jakaś grupa osób, dla których wyższy stres związany jest, związany ze zmianą czasu może być, może mieć szczególnie negatywne konsekwencje.
No tak, oczywiście to są osoby, które mają jakieś zaburzenia, są to osoby na przykład z chorobami przewlekłymi, którzy mają na przykład, nie wiem, chociażby zmniejszoną odporność i na te osoby choroby przewlekłe, choroby serca, na to nadciśnienie tętnicze, bo to się przenosi potem na, na, na zwiększenie na przykład y, wartości ciśnienia tętniczego, na te osoby y, ten, ten, ten wpływ jest niekorzystny.
Przypominam po raz kolejny nasz numer telefonu czterdzieści jeden dwieście dwadzieścia dwadzieścia. Zachęcam Państwa do dyskusji o tym, czy warto zmieniać czas, czy powinniśmy zostać przy czasie letnim, przy czasie zimowym. O tym jeszcze porozmawiamy. Dla człowieka największym szokiem dla jego organizmu może być z pewnością to, że musimy szybko przestawić się o tym, o, przestawić się, że o tej godzinie, o której dzisiaj rozmawiamy, od niedzieli będzie już teoretycznie po zachodzie słońca. Mniej słońca, krótsze dni, mniej witaminy D i mniej światła słonecznego, to również mniej światła dziennego, to również mniej energii. A za chwilkę, pani Olgo, o tym porozmawiamy, bo mamy pierwszego słuchacza. Słucham pana, państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem wiernym słuchaczem Radia Kielce. Co roku słyszymy o tej zmianie czasu. No i wczoraj, jak zobaczyłem, że w niedzielę już mamy zachód słońca o godzinie szesnastej dziewiętnaście bodajże, no to powiem Państwu, to jest kolejny rok stracony, gdzie nic nie zrobiono w kwestii, ażeby zaprzestać tym zmianom, bo się mówi o tym, że Unia Europejska miała już się porozumieć, no ale zawsze nie mają czasu, bo są inne ważniejsze sprawy, nie wiadomo jakie czasami. Ja myślę, że można o tym dyskutować. Tutaj Państwo dyskutują już od starożytnych Rzymian, jak to jest z tym czasem, ale ja myślę, że na tym etapie techniki, jaki posiadamy, ta dyskusja jest zbędna, bo dawno już powinniśmy skończyć z tymi zmianami i wszyscy doskonale wiemy, jaki to ma negatywny jednak wpływ na ludzi i uważam, że no najwyższy czas z tym skończyć. I bardzo dziękuję za, za to, że mogłem uczestniczyć w audycji.
Super, bardzo dziękujemy za, za, tą, za tą opinię. Tak jak rozmawiamy, rozmawiamy właśnie o tym, czy, czy więcej jest tych, tych negatywów, tych pozytywów. Zacząłem, pani Olgo, pytać panią właśnie o to, jak sobie radzić troszeczkę z tą zmianą czasu. Jak sobie radzić z tym, że, że jednak tego słońca i po tej zmianie czasu i ogólnie w okresie zimowym jest, jest mniej?
Tak, to też właśnie to, że mamy mniej tego światła słonecznego, wpływa na spadek poziomu serotoniny, czyli hormonu dobrego nastroju. Co za tym idzie, więcej senności, mniejsza motywacja do działania, czy też spadek ogólny energii. Pod kątem dietetycznym warto zwrócić, na, warto zwrócić uwagę na tryptofan, który jest aminokwasem, z którego z kolei powstaje serotonina. Z kolei do tej, do przetwarzania tryptofanu są potrzebne witaminy z grupy B, kwas foliowy, magnez czy żelazo. Natomiast warto tutaj też wyszczególnić, co jest źródłem tego tryptofanu. Znajdziemy go w jajkach, nabiale, drobiu i też roślinach strączkowych. Oczywiście starajmy się ograniczać cukry proste, wybierajmy te cukry złożone. Nie zapominajmy w posiłkach o źródle białka, żeby też one były zbilansowane. I oczywiście obowiązkowo witamina D, która wspiera nastrój, odporność, a także pracę mięśni.
A czy warto sobie pomagać kofeiną, kawą, herbatą?
Kofeina dobrze działa i kawę jak najbardziej możemy sobie spożywać, ale w zdroworozsądkowych ilościach i starajmy się ją spożywać do godziny piętnastej i nie później, żeby nie zaburzać tego snu. Potem, oprócz tego, że podstawowym źródłem nawodnienia jest i powinna być woda, można sięgnąć na przykład po zieloną herbatę, która zdecydowanie zadziała łagodniej. Natomiast też y, możemy wybrać inną alternatywę, jak chociażby krótki y, spacer. No i też często pojawia się taka senność po obiedzie, po posiłku bogatym w węglowodany. I to nie chodzi o brak kawy czy brak kofeiny, tylko spadek cukru po właśnie ciężkim posiłku.
Panie dyrektorze, teraz zwracam się do pana dyrektora Dariusza Saletry. Pani Olga powiedziała o tym, że właśnie w tym okresie zimowym, po tej zmianie czasu jesteśmy senni, jesteśmy w pewnym sensie osłabieni. Czy rzeczywiście też jest osłabiona nasza odporność? Jesteśmy bardziej przez to narażeni na, na infekcje?
No tak, musimy odpowiednio się, odpowiedni sposób odżywiać, ale też w odpowiedni sposób zachowywać się. Powinniśmy wstawać w przypadku, kiedy, kiedy zmiana jest na letni, powinniśmy wstać nieco wcześniej, żeby się zdążyć zaadaptować do tej, do tej zmiany. W przypadku takiej zmiany jak teraz powinniśmy się troszkę może wcześniej położyć, żeby po prostu, to znaczy wydłużyć czas położenia się, żeby po prostu nie, nie, nie zrywać się zbyt wcześnie.
Natomiast na pewno aktywność fizyczna pomoże w, w prawidłowym śnie i, w, w, i tak jakby w zredukowaniu tych wszystkich powodów do, powodów stresu związanych ze zmianą czasu.
Mamy kolejny telefon. Słucham Państwa.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, no cóż, ja mam taką zasadę dotyczącą na przykład żywienia. Mówię sobie tak, nie katuj żołądka i nie jedz, nie zmuszaj się do jedzenia, kiedy nie jesteś głodny, nawet jeżeli jest pora, żeby zjeść śniadanie, obiad czy kolację. A to przestawianie czasu to nie jest tylko katowanie żołądka, to jest katowanie całego organizmu. Powiem Państwu szczerze, z roku na rok im jestem stary, coraz gorzej to znoszę. I naprawdę jest, mam parę dni trochę takich, no kiedy, czy to zmienia się czas w tą, czy we w tą, no że kiedy naprawdę mój organizm coraz gorzej to znosi. Już lekarze mówią, o, podają statystyki, że tam zawały serca i tak dalej, i tak dalej, nadciśnienia. I cóż, ja mógłbym powiedzieć, no co to jest? To, to jest relikt z czasów przeszłości. Ktoś już wspomniał tutaj, że Unia Europejska już miała parę lat temu, już było to niemal dogadane, pamiętam, już było powiedziane, że za dwa lata nie będzie zmiany czasu. To było parę lat temu, no ale później był COVID, potem wojna na Ukrainie. No i tak sobie myślę, że w ramach Unii to my tego nigdy nie zrobimy, bo zawsze będzie jakaś epidemia, zawsze będzie kryzys jakiś, jakaś, jakiś konflikt i to zawsze będzie odsuwane na dalszy plan. A niestety, no, no zmiana czasu, no cóż, powiem Państwu szczerze, gdyby, gdyby tak było, że moglibyśmy przy jakimś czasie zostać, no oczywiście, no moje zdanie, nie mówię, że wszyscy mnie popierają, chyba dla naszego klimatu lepiej byłoby, żeby, żeby to został czas letni, bo ja wiem, mówią, yy, mówią ludzie, że no dobrze, ale wtedy rano będzie ciemno. Ale powiedzmy sobie szczerze, proszę Państwa, zimą i tak jest dzień krótki. Ludzie czasami wstają rano, yy, mają daleką drogę do pracy, siódma rano tam wsiadają w bus i tak dalej, i tak dalej. Yy, I, i jest w dalszym ciągu ciemno, albo ledwo widno. Idą do pracy, wychodzą piętnasta czy tam szesnasta i znowu jest ciemno, bo słońce już zaszło. A tak to zawsze trochę tego popołudnia byłoby więcej światła słonecznego. No powiem Państwu szczerze, no niestety, ja przez od niedzieli to naprawdę przez kilka dni nie będę wiedział, co zrobić z tymi długimi popołudniami. Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękujemy za, dziękujemy za tę opinię. No, przekonamy się w przyszłym roku, czy Unia Europejska, czy kraje Unii Europejskiej dojdą do porozumienia w tej sprawie. Pan zwrócił uwagę na to, że w tym czasie po zmianie czasu więcej, więcej się je. I tutaj pytanie do pani Olgi, czy to prawda, że po zmroku słabiej odczuwamy sytość, co może przejawiać się tym, że przez te krótsze dni, przez to, że te Jesienne wieczory, zimowe wieczory i, i, i noce będą dłuższe, będziemy chętniej i częściej sięgać po jedzenie.
Na pewno zwiększa się apetyt na słodycze i przekąski, które nie są do końca wskazane.
I tu związek z serotoniną chyba.
Tak, <laughs> oczywiście, że tak. Natomiast na pewno też nam się kojarzy ta jesień z kocykiem i z ciepłą herbatką, a ciepłą herbatkę zimową czy jesienną zazwyczaj dosładzamy, jak nie miodem, to syropem malinowym, czyli tutaj pojawia się już nadmiar cukru. Natomiast w kontekście tej regularności spożywanych posiłków, to zdecydowanie stały rytm posiłków będzie działał trochę jak taki naturalny stabilizator nastroju, energii, ale i również apetytu.
A czy zmiana czasu może tą właśnie regularność nam troszeczkę rozregulować, mówiąc kolokwialnie?
Może, ale świadomie powinniśmy nad tym zapanować, czyli mimo wszystko pozostawić sobie te podstawowe posiłki. Ja zalecam cztery w ciągu dnia, bo trzy może być trochę za mało i te cztery będzie tak optymalnie, bo z kolei pięć nie wszyscy są w stanie jeść i, i nie mają wystarczająco dużo czasu, żeby pięć wdrożyć. I żeby jednak zjeść to śniadanie do około godziny po wstaniu i też ostatni posiłek przede wszystkim lekki, dwie godziny przed pójściem spać.
O tym jeszcze, co jeść w tym czasie zimowym, po zmianie czasu porozmawiamy za chwilkę. W perspektywie odejścia od zmian czasu mówi się o tym, że, że, że Polska powinna zostać przy dzisiejszym czasie letnim. Taką też opinię wyraził nasz słuchacz. I tu pytanie do pana dyrektora Czuby. Czy to rzeczywiście jest naturalny czas dla naszego kraju?
No właśnie czas letni nie jest czasem naturalnym i to, to może spowodować, że czas letni w okresie zimowym nagle spowoduje dodatkowe konsekwencje, których do tej pory nie mieliśmy. Bo czas letni jest lepszym czasem w okresie od wiosny do jesieni, bo wtedy pozwala lepiej wykorzystać naturalne światło, wtedy mamy dłuższy dzień i też większą aktywność fizyczną na świeżym powietrzu. Natomiast w okresie teraz, od jesieni do wiosny, to dzień nie będzie dłuższy, czyli czy będą zmiany czasu, czy tych zmian czasu nie będzie, to i tak długość dnia będzie taka sama. Jeżeli powiedzmy ktoś będzie narzekał na zbyt mało światła, po prostu to i tak, i tak z tego powodu, że tego światła jest mniej. Także tutaj ta długość kołdry dnia w okresie zimowym jest po prostu na tyle krótka, że w ciągu ośmiu godzin to my zdążymy często wcześniej wstać, jeszcze przed świtem, a położyć się spać grubo po zachodzie słońca.
A gdybyśmy mieli wybrać jeden czas dla naszego kraju, ten czas odpowiedni, to powinien to być jednak zimowy, tak jak pan mówi?
Niestety tak. Dlatego mówię niestety, czas zimowy, ponieważ Wtedy tracimy wszelkie korzyści, które płyną z czasu letniego.
Nawet biorąc pod uwagę to, że latem już koło godziny trzeciej zaczyna nam się troszeczkę rozjaśniać?
Tak, tak, tak. Po prostu przyjmując czas letni na okres zimowy, to po prostu wtedy byśmy mieli jeszcze szaro do godziny ósmej, wpół do dziewiątej, czyli okres wędrówek dzieci do szkół, wtedy kiedy też jest ważne bezpieczeństwo, byłby bardziej narażony na ryzyko wypadków. Czyli w tej chwili troszkę przez zmiany czasu przesuwamy ten okres y, świtu, dopasowujemy do momentu, y, kiedy już jest jasno i wtedy jest aktywność dzieci, młodzieży, która idzie do szkoły. Natomiast to, że jest krótsze popołudnie, no to dzieci może już zdążą ze szkoły wrócić, natomiast dorośli tak i tak po prostu często zaczynają pracę po ciemku i kończą po ciemku. Także naturalnym czasem byłby czas zimowy, ale to by oznaczało rezygnację z wszelkich konsekwencji pozytywnych czasu letniego w okresie od wiosny do jesieni. Z kolei z drugiej strony przyjęcie czasu letniego na cały rok, to by się okazało, że tylko ci, którzy lubią wstawać rzeczywiście w nocy, to oni byliby zadowoleni, że w okresie zimowym jest dłuższe popołudnie, bo wtedy rano byłoby, byłoby ciemno.
Jasne. No, w ciągu zimą, zimą mielibyśmy jasno dopiero w okolicach ósmej trzydzieści bodajże.
Tak, tak, tak. Znaczy w ogóle jeszcze jest taka sytuacja, że sam moment zmiany czasu to jest okres około tygodnia, żeby się dopasować do, do nowych warunków. Natomiast przy czasie letnim to w okresie od połowy listopada do połowy lutego mniej więcej byśmy mieli ciemniejsze poranki niż najciemniejszy poranek w, przy obecnych warunkach, czyli tam około dwudziestego trzeciego, czwartego grudnia.
Oczywiście. Przypominam numer telefonu dla naszych słuchaczy czterdzieści jeden dwieście dwadzieścia. Jeszcze przez najbliższe dziesięć minut mogą Państwo na naszej antenie wyrazić swoją opinię. Teraz zwrócę się do pana dyrektora Saletry. Więcej światła dziennego wieczorem czy rano? Co jest lepsze dla naszego zdrowia pod kątem z perspektywy lekarza?
Z perspektywy lekarza to nawet nie można jednoznacznie powiedzieć, ponieważ to, co pan doktor tutaj zauważył, czas, niezależnie o której godzinie, czy będzie czas letni, czy, czy zimowy, to okres jasności w ciągu dnia jest taka sama. Więc, więc tu po prostu nie ma większego znaczenia. Natomiast ja też uważam, że przed, o tym, o tym trudno sobie to wyobrazić, ale jeśli by wschód słońca był w pół do dziewiątej rano, a tak by to mniej więcej się działo w, w grudniu, no to, to znaczy, że godzina ósma i, przy, i przed ósmą to jest jeszcze ciemno i rzeczywiście tu zwłaszcza chodzi o dzieci, które chodzą do szkoły, to by było problematyczne.
Pani Olgo, w takim razie co jeść, co pić, co przygotowywać sobie, co powinno znaleźć się w naszej diecie w tym, w tym okresie, żeby dostarczyć jak najwięcej potrzebnych składników i czy I, i, i w jaki sposób możemy też nasze, nasze życie dostosować do, do tego, do tej zmiany czasu?
Na pewno warto postawić właśnie na takie produkty, które będą wspierać naszą odporność i, i pomagać e, utrzymać energię i motywację do działania mimo tych krótszych dni. Dobrze by było, jakby w każdym posiłku w ciągu dnia pojawiło się źródło białka, jak ryby, jaja, nabiał, czy też mięso, bo to ono stabilizuje poziom cukru we krwi i daje też przede wszystkim uczucie sytości, co z kolei zapobiega potem sięganiu po na przykład słodycze. Warto też sięgać po te produkty, które będą bogate w magnez, witaminy z grupy B i też kwasy omega trzy jako wsparcie też układu nerwowego i koncentracji. Oczywiście pamiętajmy o tym, żeby to właściwie przez cały rok sięgać po sezonowe warzywa i owoce, bo to one będą miały najwięcej tych antyoksydantów, witamin i minerałów. Żeby zadbać o nasz drugi mózg, czyli o jelita, pamiętajmy o dostarczaniu probiotyków, czyli na przykład tutaj kiszonki się dobrze sprawdzą, czy też fermentowane produkty mleczne. No i oczywiście, tak jak już wcześniej wspomniałam, ta witamina D, która cały rok powinna być suplementowana, przyjmowana, która również przyczyni się pozytywnie do naszego poziomu energii, samopoczucia, nastroju i ogólnie do naszego stanu zdrowia.
Mamy kolejny telefon, słucham Państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W moim przypadku nie widzę żadnej różnicy, żadnych przeciwwskazań do zmiany czasowej. Nie wpływa to na moje samopoczucie, sposób odżywiania, spania, wstawania. Mnie osobiście nie przeszkadza zmiana czasu. Dziękuję.
Dziękujemy panu za tą opinię. Panie doktorze, czy jakoś możemy w inny sposób, oprócz diety, złagodzić sobie tą zmianę czasu, złagodzić ten, ten czas zimowy?
To, czego bym nie polecał na pewno, to przyjmowanie na przykład środków, które wpływają na sennie. No, czasami jest tak, że z powodu takiego wybudzenia się, to nawet późno w nocy mamy kłopot z zaśnięciem i no, najprostszym sposobem to jest sięgnięcie po tabletkę. Natomiast lepszą rzeczą jest po prostu szeroko, szeroko pojęta aktywność fizyczna i spacer dosyć długi, wymagający nawet czasami przed położeniem się do łóżka, spowoduje to, że, że będziemy dobrze spać. Dodatkowo, tu już pani Olga powiedziała na temat odżywiania się, to ma też duże znaczenie, odpowiedni okres przyjęcia posiłku przed położeniem się do łóżka. I to wszystko razem wzięte może być, może redukować po prostu problemy związane ze zmianą czasu.
To jeszcze na koniec pytanie do pana doktora Czubli. Czy powinniśmy w ogóle odchodzić od zmiany czasu?
No, to pytanie, powiem szczerze, bardzo trudne, dlatego że z jednej strony wydaje się, że korzyści płynące ze zmian czasu y, mogą przeważać y, niedogodności związane ze zmianami czasu. Natomiast y, tak naprawdę pytanie jest, czy my wtedy spojrzymy na historię innych krajów, które miały takie przypadki, że odwołały na stałe czas zimowy, znaczy zostawiły na stałe czas letni. No bo wtedy wyszło na to, że faktycznie kraj, który przyjął na stałe czas letni, a to była i Wielka Brytania w czasie drugiej wojny światowej, była to, były Stany Zjednoczone, potem była też i Rosja kilkanaście lat temu. I one później wróciły albo do regularnych zmian czasu, albo na stałe odwołały czas letni, został czas zimowy. Więc ja tylko boję się <laughs> jednego scenariusza, że zrezygnujemy ze zmian czasu, przyjmiemy czas letni jako czas lepiej się kojarzący i faktycznie korzystniejszy. Potem będziemy mieli dotkliwe poranki w okresie zimowym, więc później przejdziemy na czas zimowy i wtedy stracimy wszelkie korzyści z czasu letniego. W związku z czym yy, technicznie nie ma to znaczenia, natomiast yy, ja osobiście wolałbym, żeby pozostały zmiany czasu.
I tutaj postawimy kropkę. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Naszym gościom dziękuję za udział w programie. Byli nimi pani Olga Piwowar, dietetyk.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy. Pan Dariusz Saletra, dyrektor regionu Kielce Centrum Medycznego P Z U Zdrowie.
Dziękuję.
Oraz pan doktor Albin Czubla, zastępca dyrektora Zakładu Czasu i Długości w Głównym Urzędzie Miar.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Słuchaczom dziękujemy za uwagę. Sprzed mikrofonu Dariusz Kuc, za konsolety Marek Stefaniec. Dyżur telefoniczny pełnił Marcin Marszałek. Życzymy dobrego wieczoru i do usłyszenia.
Punkty widzenia.